Elo, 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 tu Milo, na tym kanale będzie miło! Siemano guys, witam was w kolejnym odcinku w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wlatujemy w ten rok na grubo i z tej okazji chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, dużo dripu, samych dobrych inwestycji, których ja nie dokonałem w zeszłym roku, ponieważ w dzisiejszym filmie będę opowiadał o tym, co kupiłem w zeszłym roku, czego nie do końca byłem, jestem pewny w tym momencie, że go kupiłem, a wydałem dość sporą sumę pieniędzy na te rzeczy. Po tym filmie będziecie w stanie sobie odpowiedzieć przy zakupach, stojąc w kryzysowej sytuacji, czy coś kupić, czy nie kupić. Będziecie potrafić sobie odpowiedzieć. Tak, kupuję to, jestem tego pewny, będę w tym chodził. Nie, nie będę w tym chodził, nie jestem tego pewny, zaoszczędzę pieniądze. Niemniej jednak jeszcze pokażę moje nowe zakupy z tego roku, z trzydziestego pierwszego grudnia, nie, przepraszam, z pierwszego stycznia dokładnie, albo z drugiego stycznia z Miami, gdzie wydałem około piętnaście tysięcy złotych na sześć rzeczy i odpowiedziałem sobie na te pytanie i jestem pewny, że te rzeczy są zajebistą inwestycją. Niemniej jednak za rok zobaczymy, czy tak się spełniło, czy nie. E, jeszcze dostałem taką wielką pakę z DeMellier London, z Londynu. Właśnie do mnie przyszła przed chwilą, zanim zrobiłem film. Zaraz zrobimy sobie też jej unboxing w międzyczasie. Nie przedłużając, moi drodzy, wszystkiego dobrego w nowym roku. Wlatujemy w moje koszmarne L P U dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ah. Let's go! Pierwsza rzecz, buty włoskiej marki Guidi, handcrafted, hand-dyed, wszystko robione ręcznie, ręcznie postarzane elementy, żeby wyglądały te buty, jakby były stare. Buty, które ceny wahają się od pięciu tysięcy do dwunastu, siedemnastu, chore ceny za buty ze skóry z siusiaka. Realnie, przyrzekam, kupiłem te buty na Vinted za trzy i pół tysiąca złotych. Tam, ta, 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 już się frustruję powolutku. Kolorystyka tych butów wyszła około trzy cztery lata temu i te buty były w pudełku. Kupiłem je nowe, niemniej jednak skóra konia, z której są zrobione, chyba nie może leżeć w pudełku i nie być traktowana po prostu jakimiś balsamami, z uwagi na fakt, że po kilku wyjściach te buty mi się totalnie popruły. W skórze zaczęły się robić wielkie dziury. trzy i pół tysiąca złotych, buty za sześć tysięcy w retailu, więc wydawało mi się, że złapałem styla. Niemniej jednak dwa tygodnie po założeniu ich trafiły do szewca, u którego wydałem czterysta złotych na szycie skóry w takich niedziwnych miejscach, jak tutaj na przykład. Nie wiem, czy do końca tutaj widać, ale buty z włoskiej marki Guidi zrobiły mi tutaj dziury. Wszędzie ta skóra jest popękana, ale do takiego stopnia, że ona będzie wychodziła na wylot. Żałuję, myślałem, że ta marka jest bardziej renomowana i, i, i nie wiem, co zrobiłem źle. Wiem, że są autentyczne. Wydałem trzy i pół tysiąca złotych na butę, który mi się rozsypują, realnie, jak popiół. I kocham je, był to mój grejszka ich bardzo długo, jestem zawiedziony. Kurwa, co by tu więcej gadać. Nie wiem, czy też mieliście takie... Czy ktokolwiek, ktokolwiek kto miał buty Guidi lub miał buty ze skóry końskiej, koniowej, konia. E, może powiedzieć, czy miał podobne doświadczenia z takimi butami, proszę. To był fuck up. Dalej, Bottega Veneta, okulary marki Bottega Veneta. Kocham Bottega Venetę, kocham Jacoba Elordiego. Yy...
Kurwa. Tak ma być? To. Właśnie, o tym mówię. Kom Jacoba Lordiego, jestem straight, wy dobrze o tym wiecie, mam dziewczynę osiem lat, bardzo się kochamy. Niemniej jednak wracam tu do okularów Bottegi Venety, które wyglądają przepięknie, z jakiegoś Pulp Fiction lat osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, ale łeb mi pęka, jak je zakładam na łeb. tysiąc sześćset złotych w Japonii, bez V A T u, bez taksu, super styl, nie tysiąc dwieście, przepraszam nawet, więc pewnie na nich nawet nie stracę, ale to jak one cisną w łeb, kocham srebro, niemniej jednak te okulary to jest jakiś żart. Cisną mnie w łeb. Moja skóra, moja skóra głowy się pokłóciła z tymi e, okularami. Nie chodzę w nich, mimo żebym chciał, dlatego kupiłem sobie w Miami coś zajebistego za pięć razy tą cenę tych okularów i mam nadzieję, że nie będą mnie cisnęły w łeb, ale zaraz się o tym przekonamy. Idąc za falą hype'u, Puma X No Fave Studios, najbardziej wyhypowana marka instagramowa zeszłych lat, wydała kolaborację z marką Puma, dwie marki niemieckie, jedna pochodząca z Herzogenaurach w Niemczech, druga z Kolonii, wydały parę butów i skupiłem sobie w czterdzieści cztery i pół rozmiarze, założyłem raz i doszedłem do wniosku, że nie jest to mój but, mimo że są piękne. Jeden sklep w Polsce, P R M Concept Store je miał. Miałem przyjemność zakupić je sobie in real life, in store. Niemniej jednak kurwa, wydałem sześć i pół stówy. Może mają większy resell na ten moment, trzeba by to sprawdzić na StockX i zobaczyć. No kurde, co ja sobie myślałem, że jestem w dwa tysiące osiemnastym roku i że jestem kurwa streetwearowcem. Przejdźmy teraz do cze-, przejdźmy teraz do czegoś vintage i jak podjąć decyzję, gdy kupujemy coś vintage w second handzie i nie wiemy, czy jesteśmy pewni do końca tej decyzji, bo często tak jest z rzeczami vintage, że kupujesz, o, bo fajna cena, więc szybko sobie kupię i będę sobie w tym śmigał, a na koniec nie czujesz jakiegoś przywiązania emocjonalnego tej rzeczy, ponieważ jest ona vintage, jest troszeczkę starsza i, i I nie wiem, ja tak mam trochę, no, że, że, że jednak nie czuję takiego przywiązania do tych rzeczy. I tutaj wjeżdżamy z kurtką od Avirexa z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Za tę kurtkę zapłaciłem bardzo dużo, bo to było z second handu, ale takiego wyselekcjonowanego, wiecie o co chodzi, mm, bo aż tysiąc dziewięćset złotych, przepraszam, dziewięćset złotych, dziewięćset złotych. W świetnym sklepie w Warszawie mają świetne kurtki vintage, od Avirexów po jakieś vintage inne designerskie, a nazywa się, sklep nazywa się Avalonia Vintage, każdemu polecam pójść i sobie zobaczyć, co tam dobrego mają. Piękne grafiki na plecach, piękny krój, skórzany kołnierzyk, piękna podszewka od środka z mapą świata, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Ta kurtka jest prawie tak stara jak ja, tysiąc sto złotych. I kupiłem ją, bo byłem w tym sklepie i żyłem w momencie i byłem z Bagim, który powiedział, świetna jest ta kurtka. I zdecydowałem ją kupić, a nie byłem tego pewny i nawet nie zastanowiłem się dwie lub trzy minuty, a to jest podstawowa zasada. Zastanów się co najmniej pięć minut kupując jakąś rzecz, pięć Minut, pięć minut, popatrz na nią, pięć minut, po prostu jak byk w czerwone, siedzisz, patrzysz na tą rzecz i mówisz, czy ja ją lubię, czy ona na pewno mi się podoba i czy będę w niej chodził, czy jest warta tej inwestycji, czy ja się do niej przywiążę, naprawdę. Jeżeli chodzi o rzeczy vintage, no ja tak mam, że emocjonalnie jakoś nie potrafię się za bardzo przywiązać i chyba że jest to designerska rzecz, Avirex to nie jest aż tak designerskie i to nie jest haute couture archive. Mm, no i chyba żałuję, że to kupiłem po prostu, jest piękna, jest zajebista, jak kupiłem tą kurtkę, wyobrażałem sobie, że będę wyglądał jak Luka Sabbat. Bullshit. Tarararam! Idąc za hypem kupiłem sobie spodnie Ricka Owensa Bolan Katy. Dlaczego? Bo miały świetną cenę. To są te spodnie, które możesz otworzyć sobie na dupę i będzie ci widać tutaj dupę. Wiecie, o co chodzi? To są te spodnie. Idąc za hypem kupiłem je, bo kosztowały trzysta euro. I myślałem, o dobra cena, kupię sobie, bo fajna cena. Co z tego, jak ich nigdy nie założyłem? Co z tego, że mają świetną cenę? Ktoś inny mógł skorzystać z tego styla. Czemu ja muszę kupić to, bo to jest za styla? Nie. Jakby daj komuś innemu też z tego skorzystać, albo kup i zreselluj to. Bro. O, przejdźmy do czegoś, co jest grailem każdego, mi się wydaje. Każdego. Jest grailem lub było pewnego czasu. Moherowy sweter Marni. Za każdym razem, kiedy go założę, czyli w sumie dwa razy, dostaję masę komplementów, niemniej jednak nie zdzierżę tego, jak ten sweter drapie. Mimo, jest to drogie cacko, jest to piękne cacko, śliczny sweter, niemniej jednak to tak drapie, że nie idzie wytrzymać, przynajmniej mnie, albo piękno boli. Jeżeli chcesz wyglądać pięknie, to czasami będziesz wyglądać niekomfortowo. I czasami się mówi, że lepiej wyglądać, że właśnie, że ubierasz się po to, żeby wyglądać, nie żeby było komfortowo, jeżeli masz jakieś specjalne okazje, czasami się z tym zgadzam. Nie, tak to jest k***a sweter, nie? Ja chcę to założyć realnie na wyjście z psem, na wyjście na kawę, na siedzenie na chacie, na kanapie. Teraz bym chciał w tym posiedzieć, ale ledwo kurwa, ja, ja chcę go trzymać w rękach. Kupione w outlecie. Moi drodzy, outlety to nie jest inna planeta realnie. One są obok ciebie, obok mnie, na Grochowskiej, outlet Witkaca, tuż obok dwa kilometry od Witkaca i kupujesz sobie takie rzeczy w super niskich cenach. Przykładowo trzysta czterdzieści euro z tysiąc pięćset. Więc nie stracę na tym sweterku, mam nadzieję. Jak ktoś go chce, napiszcie, sprzedaję. Wszystko sprzedaję, w p***u. Zróbmy sobie unboxing. Uuu, Demelier wysłało mi torebkę. Lubię torebki, jako facet będę katował torebki, będę wam mówił, guys, hej, torebki są zajebiste, torebki są męskie, katujcie torebki. Hop! Ej, to nie jest ala taki trochę Birkin? <laughs> Birkin Bag Hermesa, który powinien kosztować ze sto dwadzieścia tysięcy złotych. W pięknym kolorze winnym, szkoda, że złoty dodatek, niemniej jednak jest przepiękna, duża, fajna, zmieści laptopa, zmieści wszystko. Dziękuję Demelier London, na pewno ją przyfituję do jakichś fajnych, czerwonych, czarnych outfitów, żeby mieć taki statement piece. Piękna torebka, naprawdę, cudo. Ma, jak ma jeszcze długo...
O, ho, ho, ma długi pasek, że muszę go przewiesić przez ramię. Niemniej jednak ostatnio jestem fanem noszenia torebek w taki sposób, więc tak pewnie będę katował tą torebkę. Tylko mam swojego Birkina, tej kurwa Birkin, pa! Dziękuję DeMellier London. Pięknie. Jacob Elordi, ja fucking love it, dude. Codziennie rano wstaję i manifestuję sobie. Wstaję do lustra i mówię: You're Jacob Elordi, you motherfucking Gucci, star, Gucci styles. You can pull off a cardigan, some matcha latte, some white headphones and you fucking amazing, bro. I tak sobie mówię do lustra, tak jak mówię teraz do siebie. A później kurwa idę znowu do Bottegi Venety i kupując te okulary w tym samym... Nie, nie, to nie było w Tokio, przepraszam. I kup... A później idąc do Bottegi Venety znowu robię inwestycję, której nie do końca jestem pewny. Kupa. Kupa chyba. Niemniej jednak używajcie prawideł i inwestujcie mądrze. Są to buty, które wyszły spod ręki Mathieu Blazy, kreatora, dyrektora kreatywnego Bottegi Venety w jego ostatniej kolekcji w tej marce, zanim poszedł do Chanel. I byłem taki, że okej, to jest jakiś tam piece historyczny, który warto sobie zakupić. Te buty były fenomenalne, loafersy w takim kwadratowym kształcie z typowym, charakterystycznym dla Bottegi woven, woven, woven to się nazywa woven, czyli plecioną skórą. Mówię, nie, to jest to, jest to, potrzebuję to, ja jestem loafer boy. Niemniej jednak założyłem je z trzy razy, ale spotkałem w nich Wisdoma K i pochwalił mój outfit. Wisdom K to jest najlepiej ubrany człowiek na świecie, według Instagrama, TikToka i generalnie wszystkich ludzi na świecie, więc y, nie żałuję i mam nadzieję, że te buty po prostu będą e, iconic piece'em na przestrzeni kilkunastu lat, bo nigdy się ich nie pozbędę, bo są świetną historią. To jest mój pierwszy, największy zakup tamtego roku. No i są takie, nie? Czekoladowe. Ja lećmy tu. Leciałem do Tokio i sobie mówię, a kupię coś fajnego do Tokio. Kurwa, Tokio to jest stolica przecież second handów, zajebistych ciuchów i tanich ciuchów, designerów i przecież tam jest tak tanio, a ja sobie się kupię sobie coś designerskiego, żeby już mieć w tej Japonii i co? I ubrałem tą koszulę w Japonii raz, żeby nie było <laughs> smutno, że kupiłem już tą koszulę za czterysta pięćdziesiąt euro. Przecena, bo kupię tylko na przecena. Drip Cheap Gang, kurwa, jakby to powiedział Żabson.
Drip Cheap Gang.
Niemniej jednak koszula od Craig Green kupiona w Berlinie w K D W za czterysta pięćdziesiąt euro. Jest prześliczna. Ona jest tak uszyta, że tu ma takie odstające elementy. Tu też ma takie odstające elementy. Jest asymetryczna. Tu ma takie odstające elementy, jak widzicie. Tu ma odstające elementy. No kurwa, naprawdę jest naprawdę craftsmanship jaki stoi za tą koszulą, za, tą, za tymi setkami elementów, które są tutaj przyszyte w symetryczny sposób, którzy mają tutaj takie skrzydełka, że one sobie machają. Dobra, jeszcze kurwa zmęczyłem. Nie usprawiedliwiam tego zakupu. To nie jest, to nie jestem ja. To krzyczy Maciej się ubrania, jakiś pojebany klip, a on w tym rozpiętym zapierdala sobie po marinie dubajskiej z jakimś kizo w nowym numerze.
A nie ja, slim fit boy, kur... skincare, aesthetic era, wiesz o co chodzi? Aż mi dywan spadł. Hyś! Hyś! Ja p***dolę. Zanim przejdziemy do najdroższego zakupu zeszłego roku, którego nie jestem pewny, to jeszcze pokażę wam coś tak zajebistego, co tak chcę nosić, a nie potrafię na razie, bo jakoś bluza Stasi w kolaboracji z Junya Watanabe. Tych bluz było uszytych bardzo mało, zakupiona w Japonii za niesamowitą cenę jeden osiemset złotych. Jest to streetwearowa bluza z uciętymi rękawami i tutaj z rzuconymi takimi kaletniczymi kółeczkami. Boxy fit, zajebiście to siedzi, fajnie, jakbym miał lepszą łapę, a założę ją. A co? Nie, nie chce mi się. Albo dobra. Wycięta na łapę, tutaj kaletnicze kółeczka. Widać, że jest to streetwear połączony z designerem i mi się to podoba. Na plecach wielkie Stasi, no jest to zajebiste. Fajnie to siedzi. Nie jestem tego pewny, ale wydałem osiem stów, mogę to sprzedać na pewno drożej. Nie wiem, ubieralibyście to? Nie, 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 nie wiem, jakoś mam taki feeling, kurwa, do tego, jak do konceptualnych talerzyków. Kocham je i nienawidzę zarazem. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Przejdźmy do ostatniej rzeczy, której żałuję, że kupiłem w zeszłym roku i wydałem mega dużo siopy. Ale zanim do, ale zanim do tego przejdzie... Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli inwestujecie w jakieś rzeczy, kupujecie designera second hand głównie, ja tylko to polecam robić, bo tylko to robię, nie robię, kupuję praktycznie nowych rzeczy, chyba że jestem za granicą i wiem, że ten podatek jest mniejszy, waluta jest słaba, jak aktualnie Japonia czy dolar. E, warto po prostu teraz kupować w tych walutach, ponieważ są bardzo słabe, najsłabsze od kilkunastu lat, złotówka jest e, mocna, to kupujcie tylko za style. Za style i wiecie, żeby wiedzieć, że nie stracicie na tym przedmiocie. Wiadomo, nie wszystko da się przewidzieć mi, jednak jeżeli ktoś troszeczkę w tym siedzi, <clears throat> niech to będzie styl i z czystym sumieniem kupuj te rzeczy. Czuj się dobrze, czuj się pewny tego zakupu, popatrz na niego pięć minut, poradź się kogoś, nie ma w tym nic złego, zrób sobie zdjęcia, zrób filmik, napisz do trzech osób, nawet wróć do tego miejsca, powiedz, że wrócisz za trzy godziny i nie czuj się źle z tym, jeżeli ktoś w sklepie, że ktoś, nie czuj się z tym źle, jeżeli pan sprzedawca, pan kasjer się ciebie oceni, że ty powiesz, okej, dziękuję pięknie i wrócę za trzy godziny, potem jak spędziłeś piętnaście minut przymierzając jakąś jedną rzecz. Nie ma nic w tym złego, to jest normalne, to są twoje pieniądze, szanuj te pieniądze i po prostu musisz się zastanowić i każdy to respektuje i rozumie. Postaw siebie w sytuacji kasjera. Byś był tak samo wyrozumiały, byś myślał, okej, skoro typ wydaje osiem tysięcy. Przejdźmy do płaszczu Gucci. Jest to Gucci. Po same kostki, oversize'owy, ogromny, z takim asymetrycznym pasem, który tutaj się przepasa na tyle, tu zwisa. Tym pasem można sobie ograć design tego płaszcza na milion sposobów. W taki sposób, w taki sposób. Można go tutaj odpiąć. W taki sposób, w taki sposób i na wiele innych sposobów. Niemniej jednak kupiłem go w outlecie na osiemdziesiąt procent off, kosztował on oryginalnie trzydzieści tysięcy, więc obliczcie sobie, ile ja za niego zapłaciłem. Wiem, że to jest klasyczny trench w kolorze wielbłąda, yy, ale kurwa nie wiem, czy to chodzi o pogodę, czy o mnie, ale Mimo że kocham drag heela i robić sobie dziury w stopach, i robić sobie dziury w spodniach i nie mieć podeszwy w bucie, mam tak skatowane, no na pewno kurwa nie te, ani te, ale nie, nie, nie deptam sobie po tym płaszczu. Chciałem długi płaszcz i chciałem długi skórzany płaszcz i znalazłem brązowy, kamelowy płaszczyk dla beżowych dziewczyn, bardzo długi. I nie wyszedłem w nim nigdy, bo jest chyba po prostu niewygodny, ale jest przepiękny, no przepiękny, jest to prostota z twistem, no to by mógł być płaszcz Blair, tylko zrobiłem go pewnie za tysiąc, a nie za trzydzieści. Cudo! Z tymi butami, no kurwa. Przepraszam, przepraszam, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Jak wam się podoba nowy setup, w którym aktualnie będę nagrywał? Czy powinienem tutaj usadzić kogoś i pokazać jego L P U? Powinienem tu z kimś pogadać o uzależnieniach i kupowaniu rzeczy, żeby sobie poprawić humor, kiedy ma się cięższy czas, tak jak ja to zrobiłem, i zrobić damage portfela na około czterdzieści tysięcy zakupów, których nie jesteś do końca pewny, tak jak ja nie jestem pewny tych zakupów, które przed chwilą wam pokazałem. Powiedzcie mi, to może z was chce coś kupić! I nie chcę, żeby was zmyliło to piękne słońce za oknem. Jestem w Warszawie, a nie na Bahamach, tak jak było to tydzień temu. A, spoba... A przed Bahamami było Miami i tam dokonałem kolejnych inwestycji, których już byłem pewny, bo odpowiedziałem sobie na te kilka zajebiście ważnych pytań. Czy jestem pewny tej rzeczy? Czy ona jest w dobrej cenie? Czy mogę wrócić do tego sklepu i kupić ją po zastanowieniu się? Tak, i tak też zrobiłem, ponieważ do sklepu poszedłem i wróciłem tydzień później. Byłem na, w Miami na Sylwestrze, pojechałem na Bahamy i wróciłem do tego sklepu po tygodniu i kupiłem te wszystkie rzeczy, które jeszcze tam były. Jednej nie było, ale kupiłem inne. Zaczynamy! Opakowanie Louis Vuitton, ale nic was nie zmyli, bo liczy się to, co jest w środku, a w środku są okulary firmy Chrome Hearts. Chrome Hearts, chromowane serca. Tak się prezentuje, czuję się jak motherfucking rockstar w nich i te okulary kosztowały mnie dziewięćset dolarów. Jest to na przeliczenie na polskie dwa tysiące siedemset złotych. To, to jest bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Niemniej jednak, jeżeli znacie markę Chrome Hearts, to wiecie, jak absurdalne ich ceny są i, i mogą wynosić po prostu ceny od trzydziestu do czterdziestu tysięcy złotych za parę spodni jeansowych z naszytymi jakimiś skórzanymi rzeczami. Także ta cena była ceną wyjątkowo dobrą. I te okularów nie było w tym sklepie wcześniej, ale jak wróciłem, to już je wrzucili i mieli je z tyłu jeszcze nie wrzucone, tylko mi wysłali je w D M-ku, więc miałem szczęście. Sklep to Veblen M I A w Miami. Ktokolwiek będzie w Miami, proszę wybierzcie się tam na zakupy. Kolejny sklep w Miami to jest Restricted Lifestyle, do niego też się proszę wybrać. A jeszcze kilka może się polecić w komentarzach, bo już nie pamiętam wszystkich, które byłem. Czyste srebro dziewięć dwa pięć, niebieskie szkiełka, dobra inwestycja, nigdy nie stracę. Jestem rockstarem, więc te okulary do ze mną zostają. Kolejna rzecz. Kamizelka osiemdziesiąt procent ceny retailu, używana Maison Margiela.
Skóra i srebro, czyli to, co sobie zainwestowałem, to są, po, to są klasyki, to są ponadczasowe rzeczy, które nigdy nie wyjdą z mody, zawsze będą się dobrze sprzedawać i dobrze wyglądać, co jest najważniejsze. Zapamiętajcie sobie to. Srebro, skóra i denim. To są najprostsze, najbardziej trwałe rzeczy w historii mody, które bardzo łatwo jest wystylizować i zawsze wyglądają dobrze, bo to jest klasyk, no k***a, tak jakby ktoś ci powiedział, że źle wygląda, przyszedłeś w butach z domu. Co za czub. Piękna. Double zip, czterysta dolarów z tysiąc sześćset złotych. A, założyłem na koszulkę, którą też kupiłem w Miami za sto siedemdziesiąt dolarów, koszulka Gucci w kolaboracji z Elton Johnem. Uwielbiam jego muzykę, uwielbiam Eltona Johna. Mój tato byłby dumny, że kupiłem sobie taką koszulkę. Tu ma napisane z tyłu Gucci, tylko że przez Y, bo to jest taki twistik w tej kolaboracji. No i oryginalna cena tej koszulki to było sześćset pięćdziesiąt dolarów. Ja ją mam za sto siedemdziesiąt użytą. Tak się prezentuje mój cały komplecik. Dalej lecimy. siedemset dolarów za hand torebkę z lat dwutysięcznych Gucci o starym kolorze ich monogramu i skóry. Marzyła mi się taka torba podróżnicza i do pracy, bo już sobie w niej chodzę na S G H w Warszawie, do biblioteki studenckiej, studiować i pracować. E, mieści mi tu laptopa, szesnastkę, tableta, wszystkie moje problemy życiowe wchodzą do niej delikatnie i prezentują się całkiem nie najgorzej. Świetna inwestycja, dość tanio. Wiem, że w Polsce są marki resellerskie, instagramowe, które sprzedają takie torebki w cenie pięć siedem tysięcy, więc niestety mogę im odsprzedać i oni też jeszcze zarobią. Kolejna kurtka, dwa tysiące siedemnasty rok, kawał historii Hedi Slimane Era z S L P, Sol, przepraszam, Solo Row Paris, jeszcze tego swego czasu. Jest to kurtka, która wygląda jak Varsity Jacket z, z amerykańskich filmów typu Camp Rock, High School Musical, tych bad boy, którzy grają złych chłopców, mają najlepsze dziewczyny w high schoolu. Niemniej jednak e, tą kurtkę Hedi Slimane zrobił właśnie na wzór tych kurtek, właśnie tych złych mężczyzn w filmach, tych złych chłopaków, tych złych bad boy, tylko że dodał jej klasy, dodał jej elegancji, dodał jej tego sznytu, którego brakowało tym kurtkom, żeby ona nie była kojarzona po prostu z tymi bad boyami, który wszystkie, wszystkie dziewczyny kochają, których chcą być, ale na koniec dnia ci goście mają lipę jednak. Na koniec dnia w filmie zazwyczaj oni mają, dostają od kogoś innego i już nie są takimi kozakami. To z reguły od naj, największego leszcza w, w, w całym filmie. I właśnie taka jest fabuła, nie? Takie jest życie nieprzewidywalne, że możesz być kozakiem jednego dnia, drugiego dnia siusiasz w pory, k***a, i kupujesz jakieś buty za trzy i pół koła, które ci się niszczą. Myślisz, że jesteś kozakiem i, i że znasz świat fashion od A do Z i przejrzałeś go na wylot. Jeszcze jest jedna rzecz, której nie mam przy sobie, bo zalałem ją krwią z palucha, jak się przeciąłem, jak otwierałem mój designerski śmietnik. Pokażę wam, kupiłem Gabi designerski śmietnik. Eee, jakbyście chcieli uszczęśliwić swoją dziewczynę, która jest tu osiem lat w związku, jeszcze jej się nie oświadczyłeś, a ona tego oczekuje i...
Za daleko to idzie. Po prostu kup jej śmietnik na święta z firmy Solid Design, designerska firma z Włoch. Prezentuje się jak Wally, ma trzy otwierane szafeczki z każdej strony, plus do każdej szafeczki można włożyć rękę przez dziurę z góry. Ma tutaj taką niesamowitą funkcję zgniatania puszek. Czy mamy puszkę, Marcelina? Niestety nie mam puszki, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak zgniatam puszkę moim Gabi śmietnikiem Solid Design, który dostała pod choinkę w cenie dwieście sześćdziesiąt euro, zostawcie suba, lajka, komentarz, cokolwiek, będzie mi mega miło. Wracamy do... No jest świetny, no nie jest świetny? Jest świetny. I się kręci do tego, więc spoko, bo można się kręcić. Dziękuję, to było na tyle. Dajcie znać, jak się podobają moje inwestycje i czy straciłem hajs, czy, czy nie. I w ogóle dajcie znać, dajcie feedback, jak wam się podoba moje studio, co tam u was, czego mi życzycie w nowym roku. Dajcie znać, pozdro, peace out. Dziękuję za support w tym i w poprzednim roku. Pozdrawiam, buziaczki, Miłosz Kulesza.